Hania Węgrzyn, tutaj jest wyspa Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk. Głównie to jest laboratorium dynamiki manipulatorów satelitarnych. Główna siedziba jest w Warszawie, jednak tutaj też jest część w Zielonej Górze w Parku Technologii Kosmicznych. Główną atrakcją jest mały manipulator satelitarny. On jest odzwierciedleniem większego. Większe służą, aby na orbicie między innymi serwisować satelity, a ten mały tutaj służy, żeby za pomocą tutaj joysticka wyłowić sobie cukierki.